Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kubox i dzisiaj, e, jak to powiedzieć, jest koniec sezonu trzeciego w rozdziale trzecim. E, dzisiaj, się, dzisiaj to jest odcinek taki pożegnalny, e, więc e, no, to jest odcinek pożegnalny, tutaj wszystko sezon jest, zrobiłem, więc no, ale to jest odcinek pożegnalny, będziemy, będą jakieś trzy cztery rundy. W pierwszej polecimy sobie na mityka, bo wyhodowałem sobie jeszcze przed końcem sezonu mityczne ziarno i będziemy grali mitycznym młotem, dokładnie. Będziemy grali mitycznym młotem. W drugim, w drugiej grze pewnie polecimy sobie na Vadera. Tak mi się wydaje, żeby go zabić i mieć mityka. A w trzeciej grze pewnie polecimy sobie na U S P K, jeszcze żeby dać te końcu, końcówki golda. No i chyba na jaskinię Bawus jeszcze polecimy, ale to jeszcze zobaczymy, więc ja już zapraszam was do oglądania. Okej, widzowie, jak widzicie sami mam mityczne ziarno. Mityczne ziarno sobie zasadziłem tutaj, żeby jeszcze sobie zagrać młotem. Oczy, w ogóle, ja w ogóle nie miałem w tym sezonie D M R y, mitycznej. Znaczy D M R mityczną ja miałem, tylko że z typa, nie? Ale tak to z, z ziarenka to nie. Więc co, mam nadzieję, że się szybko nie wyłożę z tą bronią. Bo nie chciałbym się wykładać. No, mi się wydaje, że trochę miejscówek zniknie. Mi się wydaje, że akurat, z, nie wiem, skrzyżowanie albo, nie wiem, kamieniste, kamieniste kino na przykład nie zniknie. Bo są jednak takie miejscówki, które jednak nie powinny zniknąć. Ale dobra, otwórzmy sobie skrzynkę. Kałach, okej. To nam w sumie nie będzie potrzebne. To mamy oczywiście, najpierw sobie może zbierzmy grzybki. Pewnie już, już tego drzewka nie będzie, więc słabo troszeczkę. O, pyk, mamy, proszę bardzo. Te, to. Dobra. Ale, by, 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 ale byłyby jaja, widzowie, gdybym padł. A nieraz takie coś było, że ja padłem z mityczną bronią. Dobra, uleczmy się na spokojnie. No, uleczmy się na chilleczku. Więc to raczej ostatnia moja mityczna broń w tym sezonie. No niestety, niestety. Yy, o, lepsza broń. Piłę. Można w sumie wziąć piłę. Albo dobra, wezmę sobie Forta Fort. Ale gdzie jest to nasze ziarenko? Okej. A zasadźmy sobie to ziarenko, a czemu by nie? Może... Ale dobra, weźmy sobie Rifta jednak. I Forta Fort możemy? Tak, możemy to zrobić. Dobra.
No dobra, to lecimy raczej teraz na typów. A w ogóle widzowie, czekajcie, byłem poszedł na Dragon Balla gdzieś. Dragon Ball jest gdzieś tam, bo chciałem jeszcze pójść na Dragon Balla. Mm, tylko niech on wyląduje. To, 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 to gdzie on może być? Widzowie. Okej, tutaj, no to lecimy. Lecimy na Dragon Balla. No może nikt mi go nie weźmie. Jak weźmie, to będzie troszeczkę słabo. O nie, też ty poleci na Dragon Balla. Dobra, spróbujemy być mimo, mimo wszystko pierwsi. O nie. O nie. Dobra, uciekł. Aha, bo to jest ten typ, co miał Dragon Balla. Dobra, spróbujmy. U S P! Gdzie on jest? Ja się stresuję. Jezus, gdzie on może być? Nie wiem. Dobra, uciekamy. W ogóle mi się wydaje, że też rękawicy nie będzie niestety w następnym sezonie. O Jezu, może spadł. Ogółem pielenie powinno być w następnej grze nawet. To można polecieć na pielenie, dlatego zasadziłem. Ale powiem wam, że fajnie, bardzo się cieszę, bo mamy też U S P. Chyba tak to się nazywa. Dobra, ale trzeba na fragi jakieś lecieć. Widzowie. Nie, myślałem, że lama. Ja. Jo!
Okej. O, ulepszona skrzynka. Mm. No kałach jest akurat nam zbędny. No dobra, weźmy sobie tak, tak. Okej. Halo, nie ma tutaj typów żadnych? Halo, gdzie są typy? O, typo, typo rifta, rifta użył. Się tak stresuje. Mieć tą broń. Ale szczerze? Chciałbym znaleźć tego jakiegoś typa. Szkoda, że się, szkoda, że się nie udało tego z Kamehameha y, zabić. Może ktoś na zabiłych świątyniach będzie. Ale sp- możemy spróbować też dojść do kom komnaty. To ja spróbuję znaleźć te symbole i widzimy się zaraz. Okej, mamy pierwszy symbol. Okej. Dobra, poddaję się tymi symbolami. Dobra, lecimy do strefy. Znaczy w sumie jesteśmy w strefie, ale... No. O, tam też gościu ma tego mityczne. Oho, ho! Ale dobrze, że tu przysz przyszedłem, nice. Trochę daleko ta strefa. Ej, spróbujemy na Dragon Balla jeszcze pójść. Bo Dragon Ball powinien jakoś w naszą stronę mniej więcej iść. Nie zatrzymuj się, byku. To jest gdzieś tam, a czterysta metrów to trochę dużo. O! Dobra, weźmy sobie za... Dobra, za to weźmy. Ciul, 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 ciul w splesze. Dobra, lecimy, lecimy. Będziemy mieli Kamehameha. Ktoś zabrał Kamehameha. Oho. Koniec. Jest! Mamy to, widzowie. Uuu, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Dobra, wiecie co? Chyba Kamehameha nie mogę. A w sumie dobra, Kameha, Kamehameha wezmę. Niech będzie. Ale lucik mamy potężny. Widzowie. Ale to był taki fart, że ja go zabiłem. Wow. No gra wychodzi, powiem wam, wychodzi. Bo już U S P możemy sobie odpuścić, bo już w tym meczu mamy U S P. Dobra. Kurde, w sumie chmurka by się przydała, no ale trudno. O, dzik. No niestety dzik. Niestety. O! To śleci. Dobra. No spokojnie, jeszcze użyjemy Kamehameha. Double kill. Ale to chyba nie zrobiłem double killa. O, kolejny U S P, ale U S P nie jest nam potrzebny. Lucik jest tutaj potrzebny, tylko ammo i T P i T D. Dobra, nice. Ładnie to rozegrałem. Ty no całkiem spoko gra, całkiem spoczko gra nam się układa. Jeszcze jakbym wygrał, to by było w ogóle już super. Splash, okej. Halo. O, tam, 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 tam. No tak, widzowie. Okej, jesteśmy już w busie, w takim razie czekamy na statek Vadera. Mm, halo, statek? Mm. Aha, tam jest. No dobra. No to lecimy tam. Z troszkę z opóźnieniem. No ale... <clears throat> W ogóle widzowie, cieszycie się, że jest jutro nowy sezon? Ja się cieszę. Oby nikt mi na ten statek Vadera nie poleciał, bo wtedy będzie zrobić kolejn-, kolejną grę.
Dobra, nikt mi nie powinien tam polecieć. Tylko głupio będzie, jak ja od bossa padnę, nie? Aha, tam jest typo, fajnie. To był chyba aktor. Nie no, w sumie chyba nie aktor, ale... No, nie jest umiejętny gracz. O, impulsy. Banana. Vader. Dobra. Nie. Nie mam ammo. Okej, jemy banana. Widzicie, jak dobrze, że wziąłem banana? Dobra, gdzie jest to? Okej, statek poleciał na szczęście niezbagowany. Mm. Halo, gdzie chcesz, gdzie chcesz statek polecieć? A, tutaj, okej. Może widzowie, dobra, ale jakby coś widzowie, to tam, co coś tam nie widzieliście. Mm, no. Widzowie, nie jest przyjemnie, ponieważ lecą typy. Lecą typy. A nie wiem dlaczego lecą typy. Ale dobrze, Vader tam robi swoje, mam nadzieję. Teraz tutaj wyląduję na stację. Wezmę sobie P M A. Jakąś broń tutaj, pyk. No i lecimy tam na Vadera od razu. Nie ma, nie ma co widzowie przedłużać. Nie ma co przedłużać. Mm. Nie no, bez jaj. Nie no. Dobra, lodówa, lodówa, uratuj. Mhm, super mnie uratowałaś. No ale w sumie leczenia to trochę daje to.
A, to jest... A nie, to jest pierwszak jednak. Okej. Wolę pierwszego od Tacticala. Załóżmy, wypiję teraz dużą potę i zaraz będą małe. Zobaczycie, że tak będzie. Ale można wziąć bandaże. O, pyk. O, piję w sumie też możemy wziąć, czemu by nie. Dragon Ball koło mnie wylądował. Nice. To lecimy na Dragon Ball. To jest niedaleko, to polecimy sobie. Mm, dobra, dobra. No spokojnie. Weźmy sobie tak. I tak. Teraz można polecieć na Vadera. Ej, bez kitu, bo ja teraz mogę zrobić tego trika, że rozwalić Vadera na strzała. Problem jest taki, że tam typo na tej górce cały czas siedzi. Ej, gdzie jest ten typo? What? Vader. Czy ona już rozwaliła Vadera? Nie gadaj. A nie, jest. Wow! Dobra, boty, weźcie się troszeczkę, uspokójcie.
Jak on mnie widzi? Chłopie. Dobra, idźmy se tutaj. Okej, weźmy sobie... Nie, nie tak. Jeju. Albo dobra, nie będę w sumie tego pił. Weźmy sobie tutaj tak. No i w sumie można tak. Dobra, to jest najważniejsze, że mamy miecz i mamy... Dobra, w tym odcinku wszystko idzie tak, jak powinno. Okej, w sumie spoczko ta gra. No, chill, chill, spoczko, fajnie, fajnie. Co to jest? A, impuls, okej. Niepotrzebne, ale muszę do strefy iść, widzowie. E, okej, możemy w sumie pójść jeszcze po U S P. Tylko że troszeczkę metrów zajmie. Więc ja pewnie dam wam cięcie. Jak to zawsze. I tego. I, i jakby jakiś typo był, to po prostu dam wam znać. Ej, typo! Dostał! Ej, ktoś mi go zabrał. Nie fair. Dobra, uleczmy się, uleczmy. Na spokojnie. O, mamy nowego P M A. Dobra, nie wiem, czy zdążymy po U S P. Bo no raczej zaraz pewnie, no. Dobra, nie zdążymy, bo nawet mamy typa.
Więc to by było na tyle z tego odcinka. E, oczywiście my się żegnamy z rozdziałem, e, znaczy z rozdziałem trzecim, sezonem trzecim. E, do następnych odcinków już widzimy się jutro e, na odcinku z nowego sezonu, z przeglądu karnetu bojowego, bo no, ten karnet już oczywiście cały zrobiłem. Niestety setnego poziomu raczej się już nie uda wbić, no niestety, ale trudno, widzimy się jutro o... No od razu na was nagram odcinek, jak wbiję ten karnet. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!